Trudne hasło, czyli pomysł na silnik. Rzuciłem wszystkim chłopakom u mnie w firmie. Zaproponujcie mi jakiś motor. Musi być V-ka sześciocylindrowa. I Grzegorz najbardziej mnie zaciekawił, bo powiedział tak: słuchaj, jest taki motor ponad trzysta koni. I to mi wystarczyło, dlatego tu jestem. No dobra, ale fajnie, że ma ponad trzysta koni, tylko z jakiego samochodu to jest?
Strzelaj.
To jest, poczekaj, to zanim się zacznę tu, wiesz, wysilać intelektualnie, bo rozumiem, że wymiary się zgadzają, tak? Ty, no sześćdziesiąt.
Powinny.
Na to wygląda. sześćdziesiąt pięć. Ty to na oko, kurczę, mierzyłeś, bo jest idealnie wręcz po prostu. siedemdziesiąt pięć. Ech, benzyna, widzę dwie turbosprężarki. To jest powyżej trzech litrów?
Mhm.
trzy trzy?
Zgadza się.
No dobra, to to jest Kia Stinger, tak?
No i w punkt.
<laughs> e, ile to ma przebiegu? W ogóle skąd jest ten motor?
Wiesz co, on jest wyjęty z rozbitka, e, bodajże około siedemdziesięciu tysięcy.
Czy to, to świeży motor jest właściwie tak naprawdę. No dobrze, a ile sobie cenia ten silnik?
Dla ciebie, Przemek, będzie za piątkę.
To ja bym go pakował na busa, w ogóle się nie zastanawiał, bo ja widzę, że kompaktowy jest.
No to już.
Tam się zmieści, jak będzie miał ponad, ty no prawie czterysta koni, to przecież ten DeLorean będzie latał dosłownie.
No, idealny.